Kiedyś na Woodstocku poznałem bardzo sympatyczną parę gejów i ich pięcioletniego synka. Mieli cudowne poczucie humoru, spali razem w namiocie obok mojego. Pewnego razu chcieli się ruchać i poprosili, żebym zabrał Pawełka na spacer. Poszliśmy na koncert Behemota. Niestety stałem przy barierkach z małym na barkach i dostałem potężną dawkę gazu musztardowego. Broniłbym się, ale po tabletkach z marihuaną miałem zwiotczałe mięśnie. Jak się obudziłem, to mały dogorywał na scenie, przybity do krzyża. Nie wiedziałem, jak powiedzieć chłopakom, więc pobiegłem do Jurka Owsiaka, zapłakany, spanikowany. Od Jurka bił spokój i charyzma. Kazał wolontariuszom wstrzyknąć mi heroinę i zaobiecał, że zajmie się tematem. I zrobił to, załatwił fajnego, ładnego chłopaka z jednego ze szpitali, które dotował. Rodzicom powiedzieli, że zmarł. Pięknie umalował i ubrał w śliczną sukienkę, a wolontariusze na lektyce zanieśli go jako dar dla moich przyjaciół z namiotu obok. Byli zachwyceni. Jeszcze tego samego wieczora taplaliśmy się wszyscy w błocie i tradycyjnie pluliśmy na godło i portret papieża. Wpadł nawet sam Nergal, który w ramach przeprosin podarował całe wiadro krokodyla. Towaru było tak dużo, że wszystkich częstowaliśmy, a i tak wróciłem do domu z dwoma dużymi słoikami.